Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tam Wąski.
Cześć. Cześć.
Robert, miło mi.
Klaudia.
Cześć.
Wąski.
Cześć, Robert. W sprawie S-klasy, tak? Dzwoniliście?
W sprawie ogłoszenia, tak. Pani, proszę.
Zapraszamy, już pokazujemy.
Ja prowadzę.
To jest to. Proszę bardzo.
To jest to.
Mercedes S pięćset pięćdziesiąt to auto wyprodukowane w dwa tysiące dziesiątym roku. Napędza je silnik o pojemności pięć i pół litra oraz mocy trzystu osiemdziesięciu ośmiu koni. Do tej pory auto pokonało siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów.
Pan się wypowie pierwszy, bo tu była walka.
Co walka?
Dlaczego była walka?
Ja?
Walka. Powiedz, dlaczego nie chciałeś, żebym miała takie auto?
Ale czy ja powiedziałem, że ty...
A to dla ciebie ma być samochód, tak? Czy...
No dla mnie.
Ja pierwsze słyszę w ogóle. <laughs> Bardzo ładne. A co jeszcze mamy do wyboru?
Dla mnie?
Nie, no bo przez telefon z tobą rozmawiałem,
Niech pan powie.
Ze mną.
tak?
Tak.
A Paweł mi powiedział, że z takim autem jeździ się i trzeba mieć szofera.
No więc właśnie dlatego ja od razu idę do tyłu.
Więc mam.
Aha, czyli jest szofer. No dobrze, wszystko, wszystko gra.
Ja idę do tyłu od razu. To jest...
Jestem taką trochę inną kobietą, bo większość moich koleżanek jeździ małymi samochodami, a ja uwielbiam takie duże samochody.
Powiedz może państwu, jak wjechałaś w dom samochodem.
Naprawdę, wjechałam. Nie, nie zatrzymałam się.
Dlatego, dlatego duże samochody, no.
Ale tamten był mały samochód.
Tak, pewnie dlatego właśnie wjechałaś nim w dom.
Chciałem wam pokazać, jak dużo miejsca jest na tylnej kanapie. Macie możliwość też przesunięcia przedniego fotela przód, tył, żeby sobie...
Myślałam, że tylniego.
Oczywiście też, proszę bardzo.
Co ty mówisz?
No, zobacz, tu się tak rozkłada ta kanapa.
Ty, jaka bajera.
No bajera, widzisz?
Zobacz.
Więc mamy, mamy wentylację, mamy ogrzewanie, no i mamy w pełni, w pełni regulowane <laughs> na benzynę.
Tak, ja widziałem, kochanie, tak. Na gaz? Ekogroszek. Okej.
Ekogroszek.
To drogo. No to co?
To jedziemy.
To y, czy coś chcemy?
Silnik chcemy zobaczyć.
Silnik chcemy zobaczyć, tak?
Ja koniecznie powiem wam, że tak mnie interesuje silnik.
Bardzo Klaudię interesuje silnik. Tym bardziej, że jest to V osiem, których już...
No i mamy ostatnie wolnossące V osiem, pięć i pół litra.
V osiem, tak. Nie ma downsizingu. Nie ma.
Nie ma, to jest fajna era, jeszcze chyba ostatnia era, takie okolice dwa tysiące dziesiątego roku właśnie, trzysta osiemdziesiąt osiem koni, bardzo fajna jednostka, bo
Tak. pięćset trzydzieści niutonometrów, nie?
tak, czy pięćset sześćdziesiąt nawet, no grubo powyżej pięciuset.
pięćset sześćdziesiąt, tak?
Fajnie wstaje z dołu, w całym zakresie tak liniowo oddaje moc i naprawdę niewiele pali, jak na taką masę auta i te osiągi. Da się naprawdę w trasie, nie jadąc jakoś zawrotnie szybko, zejść poniżej dziesięciu litrów. Wiemy to z doświadczenia, bo mamy tych aut bardzo dużo.
Okej. A jakie są główne um, wady tego samochodu? Co możesz powiedzieć o tym? Bo już zachwaliłeś go, powiedziałeś, że jest piękny i tak dalej.
No to jak już mówiłeś, że tak po handlarsku gadamy, jedyny minus to ten na akumulatorze.
Jakie? Dawaj, co tu się psuje?
Więcej minusów to auto nie posiada.
Wow, ale, po, ale pojechał.
Ale co jest na minusie? Co jest z akumulatorem, nie tak?
No, no minus ma.
No ale jaki?
No, minus. No dwa ma minusy i dwa minusy to plus, no.
<laughs> Okej.
Podłapałem ich y, żarty, więc stwierdziłem po handlarsku, że jedyny minus tego auta to ten na akumulatorze. No to <laughs> Oczywiście taki suchar w naszym światku handlarzy samochodów, ale samochód naprawdę był bez wad.